Siemano ziomeczki, jestem Wojtas, a dzisiaj ze mną jest.
Żelo!
I dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy na serwerze Jasience, więc widzimy się już na pierwszej arence. Yy, no. Za sekundy start gry.
No to jedziemy. Dobra, pięknie i ty.
O, już diamentowy miecz od razu.
Jak widać, kupiłem sobie klasę łucznik. Tak.
<laughs> Bo cię na to stać.
Bogacz, słak. Słagier, słak. Żelazna bania. O, pięknie, dwa żelazne. Ty masz diaksa, tak? To jak znajdziesz, to mi możesz z...
No.
biedakowi dać. Biedaczkowi.
Człowieku, wiesz jakie ja mam E Q? Zobacz sobie.
Czekaj, y, trzecią skrzynę ogarnę. Jest klatka. No, nic poza tym. Dobra, y, natychmiastowe leczenie i to ty. Wow, wow, jakie lagi. No, y, gdzie jesteś? Ej, to ja do ciebie się budnę. Tylko. I będzie pro.
Dobra, rzuciłem mu truciznę. O matko! Myślałam, że spadnę, a, a tutaj wyspa, nie?
Ja bym mógł cię teraz rzucić. Bo na co ja mam łuk? Ja mam łuk na uderzenie. Uderzenie. W ogóle tak to mój pierwszy odcinek jest.
Ej, ogólnie ja go zabiłem, nie?
Tak, cieszymy się niezmiernie. Idę do ciebie.
Ale nie zabijaj mnie.
Czemu?
No weź, chapko. A, bo nie sam jesteś. A! Ja mam pięćdziesiąt sześć strzał.
Wow, wow, wow. No. <laughs> Nie.
<laughs> Ja!
Jest. Pięknie, Kacperku, to rozegraliśmy.
Czekaj, bo ja mam tutaj gdzieś enchant, widziałem. O, jest enchant. Dobra. Ła. Dobra, teraz mnie nie trafisz. O kurde. Nie, wyrzuciłem do lawy swój diamentowy miecz. Teraz mam drewniany. Ła. O nie, jest dobra.
Wow, wow, wow. O kurde.
Ja muszę sobie zenchantować miecz. A, bo ja levela nie mam. Te butelki szybkie. No. Dobra, Dobra, mamy level. Yy, dobra, ostrość jeden. Gdzie ty jesteś? Ty gdzieś się tam tak. Tak jak zawsze. Boże, serio. Mamo.
Dobra, sorry, miałem wbite do pokoju. Zrobiłem cięcia, Hapko mnie dalej bił, dzięki.
Nie ma za co.
Nie w to wygram.
Ten cienias bez nagrywania wygrał trzy razy ze mną.
No właśnie. Bo trzy, bo niby twoje...
No bo ty się umiesz klepać. I z bratem gadałem.
Kurde. Dobra. Już jest light. Dobra, wiem co zrobię teraz. Teraz mnie nie powinieneś zwalić. Oła.
Jo, jak pięknie. Dobra, tu trzeba się zabudować.
Oła. Czekaj, stop, bo ja zobaczę, ile nagrywamy. Dobra. Hmm. Wiesz co, Hapko, może nie przedłużając odcinka, będziemy się bić po prostu. Bo ci się strzały zaraz skończą, wiesz, bo ja mam stack ponad.
Dawaj teraz tak... Czekaj, muszę jedną rzecz zrobić.
Kurde, myślałem, że skoczysz.
Ło, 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 jakie miałem dwa serduszka, nie? Dobra.
Dobra, więc już widzimy się na drugiej arence w tym odcinku.
Pozdro. Jak widać, jesteśmy już na kolejnej arence. Na jakiejś pustynnej, w której bez nagrywania zobaczyłem takiego cheatera.
No.
Prze- wszedł sobie na środek, ja go waliłem ciągle z łuku. No i tyle. Wojti,
Zgadnij, co mam perełę.
ja dwie. <laughs> Bogacz.
Tak?
No swag. Jest, jest swag i diaksa i diaks klaty, nie?
Ja już zabiłem pierwszego gracza, jakby co.
Cieszymy się niezmiernie, prawda? Prawda. O, no weź, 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 oluju, oluju, oluju. Dobra, zabudujmy się lodem. Dobra, tu budulce.
Boże!
Spadłeś?
Tak.
Tak?
Więc u mnie widzimy się już na kolejnej arence.
Ja jeszcze poczekam nagrywać. Muszę.
Tak, ja cię poobserwuję.
Piękne. Piękne place'y. Piękne place'y, Kacperku, piękne. Dobra, tu mamy już łuczek. Nie, mamy refilki, pedofilki. Ilu nas? O kurde, ale ludu. Diag z galoty. Uderzenie, moc. O kurde. O, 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 o. Gościu umiera, a. O, oluju, oluju, gościu bije. Ej, Wojti.
No.
Ten gościu już umarł?
Nie wiem, ale który?
Ten, ten na dole. I weź mnie obserwuj, czy nikt nie idzie, nie? Ja się zaraz do niego tepę. Ty, gdzie ten gość? No.
No tutaj przed tobą. Idź, pokonasz go. No to żeś padł.
O, łukiem go zabiłem, nie? Łukiem?
No.
No, widziałeś te place'y.
Jeszcze na środku jest ziomek.
No nie, no.
I tutaj na wyspie.
O, ja bym go zepchnął, tylko że już go nie widzę. Dobra, wbijamy do góry. Hmm, nic nie ma. Leci dzisiaj Dream Team, kolejna tania fania. Jest. Dwóch. Oluju. No fajnie, jeszcze mi się ekwipunek włączył. Dobra. No to widzimy się chyba na ostatniej arence. Dobra.
Bez klatki sobie kupię.
Jesteśmy na ostatniej arence, jak widać, tak. Yy, tutaj pięknie, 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 pięknie. Diaks, miecz masz? Ja mam swag po raz kolejny.
Tak?
Dobra, ale znowu na ostatniej arence, na jeden na jeden.
No tu.
Ej, Wojti, chodź, bo gościu cały set idzie na mnie, nie? Diaks, chodź do mnie.
Gdzie?
Weź łuk. W ciebie strzelali?
Nie, to ja do, ja do tego.
Leci teraz Dream Team, kolejna to nie.
Ja się już buduję chyba do jakiegoś typa.
To poczekaj na mnie.
Dobra. Ej, masz łuk? Wojtik, gdzie ty jesteś?
Mam.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj obok ciebie na wyspie. Obok ciebie na górze. O, ja zabiłem właśnie z łuku.
Z łuku? Ty jesteś na górze?
Tak, właśnie.
A, no bo ja jestem na twojej tej.
Ja się właśnie dobudowałem do wyspy tutaj.
A, ty jesteś okej. Dobudowałeś się tak normalnie, to ja biegnę. Let... Ej, jaki lak? O, myślałem. Masz łuk drugi?
Nie mam jeden.
Kurde. Co ty wywaliłeś?
Zbroję. A, bo ty nie masz.
No. Ja będę chodził i tylko nawalał, nie?
No.
Leci teraz Dream Ej.
Chyba, że nie, poczekaj. Dobra, już.